No siema, z tej strony Olopomidoro i dawno nie było tego trybu na kanale i postanowiłem, że do niego wrócę i to nie tak jak mówiłem, że wrócę i nie wracałem. Uda udało mi się mega fajne rzeczy dropnąć, gra serio przyniosła mi szczęście po tym jak nie grałem, czyli tak naprawdę dała mi nagrodę, że wróciłem do tej gry, więc jak jesteście ciekawi co to jest, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, a co? Lecimy do odcinka, więc tak jak już mówiłem, wrócimy sobie dzisiaj do gry o nazwie Rebirth Champions. Dawno nie było tej gry w ogóle na kanale. No i jak widzicie, mamy tutaj osiemnaście Q N D. Jak ktoś śledzi społeczność na kanale, wie, co udało mi się dropnąć. <coughs> Trochę musimy sobie tutaj ponadrabiać ten Christmas event. Mam dziesięć godzin, więc jak wy macie jakieś fajne pety, napiszcie mi na Discordzie, pożyczę od was i sobie tutaj po farmie. Nie wiem, czy mi się uda, bo, bo ten event kończy się o osiemnastej, a w sumie jest dziewiętnasta, to nie dziesięć godzin, tylko dziewięć. I ogólnie te bombki sobie tutaj zrobiłem, gdzie one są, nie wiem, ale tutaj mamy upgradesy. Ja bym chciał zrobić sobie te wszystkie upgradesy, <clears throat> ale to dla mnie jest totalnie niemożliwe, jeżeli ja nie mam dobrych petów. Niestety. Ale pró-, spróbujemy sobie podbić troszkę, ponadrabiać tą topkę. Nie uda nam się na pewno tej topki wbić przez te dziewięć godzin, ale zaraz wam pokażę, co udało mi się dropnąć z tego dwa tysiące dwadzieścia trzy jajka. I wydaje mi się, że nie każdy miał takie szczęście, który nawet otwierał ciągle te jajka. Więc co? Zobaczcie, co udało mi się dropnąć. Mam gold rzadszego secreta i mam rzadszego po prostu secreta. No i mam też tego mniej rzadszego, ale to się jakoś udało dropnąć. Przeróbmy sobie tutaj o tego i tak wygląda mój team. Nie jest jakiś znakomity, ale jest nawet dobry. Nie powiem, że nie. Legendę sobie jeszcze dropię, ale wydaje mi się, że zaraz już nie będę dropił. Więc co? W ogóle mam takie Devil Gemy od widza dostałem kiedyś. <clears throat> Więc może uda się je sprzedać jakoś. Ale to na pewno nie na tym odcinku. W ogóle mamy pięć M Trophy. To jest spoko. W ogóle widzowie, ja wam mogę pokazać mój bank, y, bo tutaj trochę petów mam w tym banku. Nie powiem, że nie. Więc mam takie, mam dużo tutel trophy bardzo. Mam siedemdziesiąt pięć milionów trophy, Megalodona, tutaj mam Giant Krakena, dużo Kraken Shardów, sześćdziesiąt M Splity, Palm Islanda, sześćdziesiąt M, M Trophy, King, no King tego, Bunny, E, te Eternal Creature, czy tam nie wiem, jak to się czyta. No i mam tego Heaven Soula. Jak ktoś wie, to wie, mało osób wie. Dlaczego go trzymam w banku? Mogę wam wytłumaczyć w sumie, ponieważ na pierwszym streamie udało, w sensie Roxek wbił do mnie i dał mi tego peta, więc w sumie trzymam go dotychczas czas w banku. Teraz sobie te pety jeszcze do banku wezmę. <coughs> Tego, ten Sun chyba nie, tego pięć M Trophy na pewno sobie wezmę. No i na pewno, okej, to można, to można, to można, to można. I w sumie te te pety też można. W sumie mam miejsce w banku, to się przyda. Więc właśnie udało mi się trafić takie piękne pety, które serio są mocarne moim zdaniem. siedemdziesiąt dwie osoby mają go na świecie, a, a oczywiście było to tak, że dropnął mi on na moich oczach. Tak, na moich oczach. Ogólnie to było tak, że sobie odpaliłem potkę. E, jakby odpaliłem se potki pierw, otwierałem tak od chyba czternastej do szesnastej. <coughs> A później było tak, że ja po prostu jakby, no, wyłączyłem sobie otwieranie i wróciłem dopiero o osiemnastej. Gadałem sobie z kolegą, włączyłem sobie awka i nagle dropie mi ten secret. Ja takie, co jest? No, Golden Secret dropnął mi na oczach. Ja myślę, że to ten słabszy, ale okazało się, że to ten lepszy i ja jeszcze bardziej, no. Więc teraz jak dropłem tego i tego? No, ogólnie otwierałem sobie troszkę, bardzo troszkę. O ósmej chyba trzydzieści sprawdzałem. Miałem tylko te dwa. Ale jak sprawdziłem już o ósmej chyba, e, czterdzieści pięć, to już miałem tego. Czyli przez piętnaście minut, kiedy sprawdziłem, dropnął mi jeszcze jeden taki. Więc na pewno mam mega farta i gra mi serio przyniosła farta. I co? Ja bym sobie obczaił jeszcze te poprzednie update'y, bo ja w ogóle tam poprzednio nie grałem. Na przykład o... Właśnie w indeksie nie mam tych petów świątecznych. Ja dużo nie mam petów. Możemy sobie, mogę sobie w sumie poza odcinkiem ponadrabiać te pety. Na pewno tutaj nie mam dużo petów. No, tutaj secretów. Tu w ogóle nie mam epika, legendy i mythicala. Tutaj, tutaj mam wszystko i tutaj na przykład na tym Exotic Island nie mam nic. A tu jest za pięćset pięćdziesiąt petów jest jeden pet equip. To w sumie można sobie ogarnąć. Tu, ej, te pety też zost-, w ogóle zauważyłem, że oni coraz więcej petów jakby, e, ukrywają. Nie wiadomo czemu. Bo chyba miejsca już bra- brakuje, to zaraz wszystkie te eventowe pety będą... Nie będzie ich totalnie. No to śmiesznie, śmiesznie. I tutaj ogólnie mam tego mega mało. Tutaj każdym sezonie sobie kupowałem te, to, a teraz już sobie nie, chyba nie będę kupował. Zależy jak przyjmie się ten odcinek, bo jeżeli się przyjmie dobrze, to wydaje mi się, że kupimy. <clears throat> Bo to będzie bardzo dobry pomysł. W ogóle gdzie jest ten event? W ogóle z sześćdziesiąt M, pięćdziesiąt M T, yy, T P tu pousuwali. Tutaj jest też z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Ja w ogóle miałem tego Mysteriusa. Jak ktoś pamięta, to pamięta. Jak ktoś nie pamięta, to nie pamięta. Tu jest ten Snow, dobra. Czy... Aha, no bo był ten Snow i teraz znowu muszę... Z dziesięć M też usunęli. Sporo tego usunęli. Tutaj jest jakiś duży ten Mythical Christmas. Ja muszę sobie go wydropić w sumie. No i tak wygląda ogólnie. O, tutaj mam jakieś frozen jajko. To też sobie muszę w sumie potwierać. No, muszę sobie tro-, dużo jajek potwierać, widzę. I wydaje mi się, że uda mi się, yy, z te pięćset pięćdziesiąt petów. Wydaje mi się, że się uda na luzie. Więc widzimy się dzisiaj na streamku na pewno z R C X-a, bo serio się ściągnąłem tą gierkę z powrotem. No i jak wygląda mój stan boostów? No trochę słabiej, ale i tak mam coś. Więc właśnie sobie odbiorę ten gro... Aha, nie, bo mogę za pięć godzin. Więc jak wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o streamku o siedemnastej chyba, bo o osiemnastej jest update. Yy, no i co? Widzimy się prawdopodobnie właśnie na tym streamku. No i, yy, ja sobie pójdę dalej otwierać jajka i pouzupełniać trochę indeksu, żeby mieć to plus jeden P T i, i co? Jeszcze raz mówię, że widzimy się na streamku, bo, bo tak. No i co? Nara widzowie!